Będę zaraz przyrządzał. Proszę bardzo. O, już rybka zrobiona! Wszystkie przetreningówki, wszystkie suple z tego shakera. 10% więcej mocy. Kaj, baj, bo. Kaj, baj. No myślę, że wycisnę 6, bo jak nie, to pizda jestem. A furka prezentuje się w ten sposób. Patrzcie. No i teraz czas sporządzić, słuchajcie, jakiś posiłek przedtreningowy, bo będę robił bardzo fajny, mocny trening, także trzeba zrobić coś konkretnego. Tutaj przygotowałem sobie, znaczy nie przygotowałem, tylko będę zaraz przyrządzał. Proszę bardzo, filecik z dorsza atlantyckiego, z prawdziwego Atlantyka. Ryż jaśminowy, no i jakieś tam przyprawa, obojętnie jaka tak naprawdę, żeby smak był. Zawsze sobie w ten sposób przyrządzam. Biorę sobie folię, biorę sobie oczywiście ten i piekę. Jeżeli na przykład mam mięsa 300 gramów, kurczaka tutaj sobie wrzucam, więc tak naprawdę podczas jednej chwili robi mi się całe mięso, więc to jest oszczędność czasu, nie? Dobra, jedziemy. Tu mamy 336 gramów, to powiem szczerze, tak nie dużo, nie mało, ale zjem to w dwóch posiłkach po 180. Do tego jeszcze 200 gramów ryżu, to będę miał dwa posiłki, proszę bardzo. Cyk. Wkładamy rybkę, proszę bardzo. 16 minut. O, już rybka zrobiona! Jezu, skurczyła się, to chyba już nie jest, słuchajcie, 360, ale jestem głodny. Cyk. Cyk. Jeśli policja jedzie, czuję karetka albo policja jedzie, już czują, że będę robił trening ciężki aż do odciny i wiecie. Dobra, to pierdzielę na raz chyba. Tylko słuchajcie, problem jest, nie mam ani pomidorka, ani nic, żadnych warzyw. Ale przyznajcie się, czy wy zawsze jecie warzywa? <laughs> Po treningu jak będę jadł drugą część, jak coś jeszcze z tego zostanie, to sobie zagryzę pomidorków. Tak zrobię. Problem jest tylko, słuchajcie, jeden. Trening mam za 25 minut, więc teoretycznie nie powinienem tak późno jeść. Nie jedźcie tak późno, zawsze jakoś z półtorej godzinki sobie odczekajcie, żeby, wiecie, przygód nie było. Witajcie, słuchajcie, na początku przed treningiem walniemy sobie jakąś przetreningówkę, ja mam coś takiego. Dość mocne. Piszą, żeby walić pół miarki, ale sobie zjem całą. Wywali z butów. Albo dobra, jedną. Całą.
Tak jak mówiłem na poprzednim vlogu, słuchajcie, wszystkie przetreningówki, wszystkie suple z tego shakera, 10% więcej mocy. Oh. Siemaneczko wszystkim, witajcie w nowym odcinku na moim seriale. <laughs> Kurwa serialu, kurwa. Siemaneczko wszystkim, witajcie gorąco w nowym odcinku na moim kanale. Paweł Mazowiecki z tej strony. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie trening barków na siłowni po raz pierwszy raz, bo nigdy nie robiłem tak merytorycznie treningu na siłowni, tylko jakieś pokazowe na Instagramie. Swoją drogą zapraszam was wszystkich na Instagram, tam macie mnóstwo ćwiczeń, mnóstwo przykładów treningów, które możecie wykonać. A wraz ze mną
Michał, cześć.
Michał będzie moim partnerem treningowym. Bardzo silny chłopak. Plan na trening. Nie ma planu żadnego. Może Michał ma jakiś plan na trening?
Twój plan jest dobry.
<laughs> Ja mam taki plan, że miałem push, jakieś 3-4 ćwiczenia na klatę, ze 3 na barki i ze 2 na triceps, nie? A jakie te ćwiczenia, to tak naprawdę czas pokaże. <laughs> Chciałem coś powiedzieć głupiego, kurwa. Jesteśmy już po małej rozgrzewce, ale zrobimy sobie taką małą loterię. Ja chciałbym zacząć trening od barków. Michał chciałby zacząć trening od klatki piersiowej. Także zobaczymy papier, kamień, nożyce. Kto wygra? Ja wygrywam, idziemy z barami.
Ma więcej szczęścia.
Dawaj, tak na 3. Raz, dwa, trzy, okej?
Dobra.
Kaj, baj, bo. Wygrałem.
Jeszcze raz.
A kurwa, co jeszcze raz?
Jeszcze raz.
To do trzech, do trzech.
<laughs> Dobra.
To ja wygrałem. Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo. Wygrałem 2-0, jeszcze raz. Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo.
<laughs> Co to za zmienianie?
Dobra, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1. Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo. Kurwa. 2-2. Teraz decydujące.
Aha.
Kaj, baj, bo. Kaj, baj, bo. Wygrałem.
<laughs>
Dobra, jedziemy z barkami, idziemy na sztangielki, wypychamy do góry. Słuchajcie, pierwsze ćwiczenie, które wykonamy, to jest wyciskanie sztangielek, tak jak powiedziałem. U mnie są 4 serie, będziemy robić po 4 serie. W pierwszej serii chyba jakieś tam 30 kg, 34, 36, 40 może, zobaczymy sobie. Więc zacznijmy od, ile tam powiedziałem, 30. 16 luźno. Uff. Git. Idziemy dalej. Teraz Michał.
Leciutko masło. 30 kg strasznie lekko. Zobaczymy więcej. Może na 36 od razu wskoczę.
Dawaj.
Dobra, biorę 40, tylko stawiam aparat tutaj, bo potrzebuję asekuracji.
40. Dawaj. Dawaj. Dawaj, lekki, raz. Dwa. Trzy, dawaj. Cztery. Pięć. Dawaj. Sześć. Dawaj sam. Siedem. Dawaj jeszcze. Mocno. Hop. Dawaj. Dawaj.
O kurwa.
Pięć.
Dawno nie dźwigałem tyle. 46, kiedyś 6-8 razy. No i tak chyba z 3 tygodnie nie brałem takich ciężarów. 2, 3, 4, 5, troszkę niżej. 6, 7, 8, dawaj dalej, jeszcze jedziemy za 2. Śmiało. 9. Jeszcze raz. Elegancko. Ciężko, nie?
Ciężko.
Robimy teraz wyciskanie płasko na klatkę, żeby Michałowi dogodzić <laughs> 100 kg na pierwszą serię. Zobaczymy, ile wyjdzie. Tak, żeby się spompować, mi zależy, nie chcę jakoś tam bardzo dużo dźwigać. Tutaj celuję stówką 14 razy. Pójdzie?
Pójdź. Luźno. Dawaj powoli.
O kurde. 10.
Dawaj.
12 razy. Te bareczki troszeczkę spompowały mnie.
Elegancko.
O, masakra. Jestem niezadowolony, ja po prostu za mało przerwy było. Tyle.
To by był hicior.
Dobra, teraz ty, cwaniaczku. 3, 4, 5, 6, pięknie.
10. Dawaj dalej. 13, dawaj dalej mocno jak ja. O, shit. <laughs> Ty, nie zaliczam. Mamy teraz 120 kg. No myślę, że wycisnę 6, bo jak nie, to pizda jestem. 6 powiedziałem? 6 powiedziałem? O kurwa.
Nie ma odwrotu. Czekaj. Dawaj. To musi być, tak? Daj, wstyd będzie. Dawaj. Dawaj.
O kurwa.
Dawaj, dawaj. Dwa razy. Jeszcze raz. Dla publiki.
Masakra. Ty, tu jest więcej chyba. Słuchajcie, nie powiedziałem tego, czy robię sam, czy nie. Teraz trzecie ćwiczenie wymyśli Michał. Co takiego wybierzesz?
Floor pressa sobie zrobimy.
Floor press?
Chociaż była już pozioma.
No to nic. Dobra, jak to robimy? Tłumacz.
Dobra, to żeby sobie ułatwić życie. Czego zaczynamy?
Kurde.
40?
Nasza siła dzisiaj jest wątpliwa.
To 40, co?
Może być 40. Floor press to zawsze troszeczkę lżej idzie, nie? Aż się boję. To ty robisz pierwszy, bo ja chcę zobaczyć, jak to robić. Jak to się robi.
Dobra.
Taka szybka demonstracja ćwiczenia. Michał, podejście pierwsze. Proszę bardzo. Widzowie patrzą. No kurde. 40 kg. Bardzo ładnie. Spięcie klatki, słuchajcie, łopatki cofnięte, żeby się nie wysuwały do przodu. I widać, jak u Michała ładnie klata pracuje. Patrzcie. Cyce jak donice. Pięknie.
Patrzcie to. Masakra.
Ale ciężko, kurwa.
Dawaj. Dawaj. Tak jest.
12 chyba, 11.
Aha. Człowiek.
Ale masakra. Dobre ćwiczenie, ale rzadko robię, muszę trochę częściej. Zajebiście. Słuchajcie, ja musiałem zredukować obciążenie do 34, żeby troszkę spompować w jakieś 12 powtórzeń. Nie robię tego ćwiczenia i jeszcze teraz biegam, mam dużo mniej siły niż wcześniej, ale Michał, patrzcie. 50 pompuję. Kurde, zajebiście. Dawaj.
Magia.
Magia się dzieje.
Zrobimy sobie unoszenie sztangi w serii łączonej z zawiązami.
Dobra.
Dobra?
Biorę.
I
Ogień! O, tu jest moc. O, ale wylazły kable. 10! Woo!
kozak.
Jak na biegacza nawet dobrze. Tak jest. I tutaj dwunasteczki. Tak jest, spokojnie, powoli. Ale barki płoną. Patrzcie, moi drodzy, tutaj bardzo dobrze widać formę, ale tutaj jak patrzę, nikogo nie ma, to możemy się rozebrać. Patrzcie.
Jedziemy. Dookoła możesz to nagrać.
Mhm.
Gdzie te 12? O, do tatusia.
Dawaj, dawaj.
O, zaraz mi odetnie. Ale to jest, słuchajcie, ostatnie powtórzenia są najważniejsze. Najważniejsze, ciśniemy do końca. Nie ma opierdolania się. Koniec ćwiczenia jest już, ja wybieram, robimy sobie klatkę piersiową razem z tricepsem, czyli mamy już tam, chyba było 3 ćwiczenia na barki, 2 ćwiczenia na klatę, więc jest trzecie. I jeszcze zostaje nam 2 na triceps, czyli będziemy to ćwiczenie, czyli rozpiętki robić razem z tricepsem tam na sznurkach. Jedziemy. Tutaj patrzcie, będzie dobrze pracowało. Jest pocięta? Jest pocięta?
A ja.
Staram się. Mało, mały ciężar. Ale spróbować trzeba. Mało. No dobra, idziemy na ten. O kurczę, ciężko. Lewa łapa lepsza.
O tak.
Tak trenujemy. Bierzcie przykład. Tak się napierdala ciężary.
Tak jest.
Musisz sobie tank topa kupić jakiegoś kolego. Chyba ci kupię na Mikołaja.
Ale szłap. Co powiesz?
Treningi z Pawełkiem najlepsze. Zapraszam do współpracy.
Słuchajcie, ostatnie ćwiczenie przed nami. Zrobimy sobie tutaj wyciskanie francuskie leżąc na sztandze ze sztangą łamaną, leżąc na ławeczce ze sztangą łamaną. Z ciężarem chyba 15 kg, tu mam 45 kg. Jedziemy. Ale ciężko. Ale <clears throat> Michał robi, widzę, głębsze ruchy troszeczkę. Jest trudniejsza wersja. 4. 5. Dzięki, Michał, za zajebisty trening.
Dzięki, Pawełek.
Powtórzymy, nagramy sobie, słuchajcie, jeszcze jakiś odcinek podobny. Dzisiaj zrobiliśmy push. No to następnym razem może zrobimy jakiś pull czy nóżki. Także fajnie. Ja się zbieram. Jeszcze może troszeczkę coś pobiegam i kończymy na dzisiaj. Powiem wam, że dawno takiego treningu mocnego nie zrobiłem, bo od półtora miesiąca wróciłem do biegania, więc moje treningi takie kulturystyczne są takie, no ciężkie wiadomo, ale nie tak na 100%, tylko na 80%. I dzisiaj naprawdę była motywacja super, we dwóch się naprawdę dobrze ćwiczy, tylko ważne, żeby ćwiczyć na poziomie, słuchajcie, naprawdę. Na poziomie treningi z gościem na poziomie to jest coś niesamowitego, to jest kopa. Zwłaszcza fajnie, jakbyście się dobierali tak, że macie gościa, który jest od was silniejszy, to was naprawdę motywuje, nie? Do treningu, więc naprawdę polecam, polecam. A ja właśnie jadę po samochód. Kurczę, nie miałem samochodu półtora miesiąca. Jestem taki podjarany, że szok, kurczę. Szkoda, że pogoda jest taka słaba, ale no cóż. Będzie dach nad głową. <laughs> Jest fura, słuchajcie, mamy furę, odebrałem ją po takim długim czasie. Obiecałem wam w poprzednim filmie, znaczy nie w poprzednim, tylko jeszcze poprzednim, że kolejny raz pokażę wam moje auto, jak zrobię coś więcej. No i właśnie zrobiłem zderzak, nie zrobiłem jeszcze skrzydła do tyłu, ale to kwestia czasu. I jeszcze nie zamontowałem przedniej dokładki, co zrobię też w sumie w przyszłym tygodniu. To w przyszłym odcinku pokażę wam, jak ta dokładka wygląda. A furka prezentuje się w ten sposób, patrzcie, może tak na szybko pokażę. Tutaj tak naprawdę miałem dwa otwory, które zamalowaliśmy i jest teraz gładko. Nie wiem, jak to będzie z policją, ale na razie się tym nie martwię, bo jest git. <laughs> Zobaczcie, znaczki już nie są w plastidipie, tylko są polakierowane tu. Tym samym co klamki tak naprawdę. Emblemat też jest już polakierowany. No i zderzak, i z przodu znaczek oczywiście również. Błyszczy się jak psu jaja, słuchajcie.
I to by było, słuchajcie, tyle w tym odcinku. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, dajcie lajka, suba, dzwoneczek i w ogóle, i będę bardzo szczęśliwy. Im więcej tych lajków, im więcej tych subów, tym bardziej się chcę nagrywać. Także do następnego odcinka. Hej!